Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, tutaj PiRadiusz i jeśli pamiętacie, a możecie nie pamiętać, bo to było dosyć dawno temu, za górami, za lasami, tam już żyją smoki i księżniczki, rzuciłem hasłem realizacji filmu i ten materiał jest przygotowany właśnie z myślą o tym, żebyście wiedzieli, że ten pomysł nie umarł, że od około 2 miesięcy albo ciut nawet dłużej staram się w miarę regularnie jeździć na, no, nazwijmy to plan filmowy i kręcić i przygotowywać ten materiał. I to, co możecie tutaj zobaczyć, to jest rezultat tej pracy, natomiast jest to, myślę, że można to określić wczesną wersją alfa, ponieważ większość tych klipów nie została poddana postprodukcji, one nie zostały odpowiednio wykadrowane, także tutaj jeszcze sporo pracy przede mną. Natomiast jeżeli chodzi o samo zdobywanie materiału, to myślę, że wystarczą nam jeszcze 2 wizyty? Myślę, że tak. Myślę, że ograniczy się to do 2 wizyt i nakręcimy już wszystko i poprawimy to, co chcę poprawić. I to będzie na tyle, aczkolwiek muszę wam przyznać, że na samym początku myślałem, że wszystko uda się załatwić w jeden dzień, no ale no niestety tak nie wyszło i chyba byliśmy już tam z 6 czy 7 razy. Także za każdym razem są to wypady 4, gdzieś 6-godzinne, ponieważ na tyle powiedzmy wystarcza nam akumulatorów w kamerze i na tyle starcza światła o tej porze roku. Także tak, idzie to powoli, ale idzie i to myślę, że jest dosyć ważne. Natomiast muszę wam się przyznać, że jest to doświadczenie z jednej strony ciekawe, z drugiej strony myślę, że jak w każdym procesie twórczym mam swoje góry i doliny, czyli raz mi się chce, raz jestem podekscytowany i podchodzę do tego z entuzjazmem, natomiast innym razem po prostu mi się nie chce i nie mam ochoty tego robić, aczkolwiek jeśli chodzi o ten materiał, to jesteśmy już tak blisko, żeby zdobyć całość, że myślę, że nie ma sensu się wycofywać i na pewno tego nie zrobię. Natomiast już kwestią na pewno nieznaną bliżej jest termin publikacji tego mojego dzieła, tak to nazwijmy w cudzysłowie. No i kiedy to wszystko złożę i kiedy to wszystko pójdzie. Także tak. Co jeszcze mógłbym wam powiedzieć? Miejsce jest dosyć ciekawe, to na pewno, aczkolwiek pomimo tego, że ta fabryka została zamknięta chyba w 2000 roku chyba tak, 14 lat temu, to ona wciąż żyje. To jest takie, powiedzmy, życie po śmierci, ponieważ pojawiają się tam bardzo często gracze ASG, pojawiają się tam często, powiedzmy, ludzie, którzy po prostu chcą nakręcić jakiś materiał w tego typu środowisku. I oczywiście nie można zapomnieć tutaj o działalności różnego rodzaju grupek zbieraczy metali kolorowych, których działalność wydaje się być bardzo zorganizowana, no ale to już inna sprawa. My im nie przeszkadzamy, oni nam nie przeszkadzają, więc jest tutaj ok.
Także tak. Myślę, że osoby, które pasjonują się różnego rodzaju bibelotami lub lubią po prostu je kolekcjonować, mogłyby tam poczuć się dosyć dobrze, chociaż umówmy się, że grzebanie czy to w szmatach, czy to w brudzie ani do przyjemnych, ani do higienicznych czynności nie należy. Natomiast spod tego wszystkiego można wyciągnąć różnego rodzaju publikacje z przestrzeni powiedzmy kilku dekad, 3 czy 4 dekad. Myślę, że jakby pogrzebać głębiej, można by znaleźć coś jeszcze ciekawszego. I są to różnego rodzaju książki naukowe, gazety, kolorowanki, którą jedną chyba mieliście okazję zobaczyć na klipie, krzyżówki. No najstarszą rzeczą, jaką znalazłem, jeżeli chodzi o makulaturę, to były dokumenty z lat 70., chyba 76 rok, ale nie dam sobie nic uciąć. W każdym razie oprócz takich, no nazwijmy to przyjemnych rzeczy, jest jeszcze spore niebezpieczeństwo w postaci opakowań chemikaliów, które gdzieś tam jeszcze są. One tam przenikają do tego budynku, do tych wszystkich materiałów. One się gdzieś tam walają. To jest o tyle niebezpieczne. No i oczywiście sama konstrukcja budynku, która no, myślę, że już niewiele zniesie, jeżeli nie będzie dobrze traktowana. Jeżeli ludzie nie będą ostrożni, to po prostu może się to skończyć nieciekawie. Dlatego mam nadzieję, że wszystko w odpowiednim momencie uda mi się zakończyć i że będę miał już materiał do końca zimy. No i mam nadzieję, że przeżyję, żeby to wszystko złożyć i wam pokazać. Dobra, ja się powoli zamykam, wyłączam się, wymeldowuję się i zostawiam was sam na sam z tym materiałem. Natomiast jest jeszcze wiele rzeczy, o których chciałbym wam opowiedzieć, ale to już jest temat na zupełnie inny materiał. Być może kiedyś, aczkolwiek jest to kwestia wątpliwa i stojąca pod znakiem zapytania, przygotuję coś w rodzaju the making of, chociaż jako takiego materiału do tego typu rzeczy nie zbieram ze względu na miejsce na swoim dysku. Ale któż wie, może coś jeszcze powstanie, jak będziecie chcieli, jak będziecie zainteresowani. No i cóż, dobra, jak mówiłem, już się zamykam i zostawiam was sam na sam. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.